Ekipę wczoraj wieczorem po tych dwóch walkach, trzech walkach właściwie, o których mówiłem w zapowiedziach, wydawało mi się, akurat czasu powinno być ok, wystarczy, no ale dzisiaj doszło parę nowych rzeczy interesujących, niezwiązanych z tym, co było przez ostatnie 24 godziny, a i tak się tam działo bardzo dużo, więc przechodzimy szybciutko do tematu. Jak zwykle tradycyjnie, a dziękuję bardzo koledze, który wrzuca te minutowe rozpiski. Przepraszam, nie mam za bardzo czasu rozkładać tego, ale dziękuję bardzo jeszcze koledze, który mam nadzieję, jak ogląda vloga, to wpisze w których minutach, gdzie, co i jak. Team. Wszystko, co robimy, to jest team. Wy pomagacie, ja pomagam wam zobaczyć ten większy boks, wy pomagacie mi mieć tą energię, żeby to robić. Ale przechodzimy do rzeczy. Przede wszystkim tak. Na początku wszystko niezwiązane z tym, co się działo przez ostatnie 24 godziny na ringach, czyli praktycznie w sobotę. Informacje polskie, od tego zaczniemy. Nie będę komentował problemów pozaringowych Michała Cieślaka. Kryminalna sprawa, to wszystko, co się stało. Koledzy na pewno Państwa mocniej o tym poinformują. Mnie najbardziej interesuje to, żeby był gotowy za te parę tygodni na walkę z Durodolą. Takie rzeczy, co się dzieją, tak jak wspomniałem, Andrzej Kostyra podaje o tych spalonych samochodach, ewentualnych haraczach i tak dalej. Nie wdaję się w to. Boks mnie interesuje, tak jak powiedziałem, tylko to, żeby Michał Cieślak był jak najkrócej załamany, a jak najszybciej koncentrował się na walce, która może być bardzo ważna dla jego kariery. To tyle. Natomiast teraz rzeczy związane, to tyle na ten temat pozabokserski. Natomiast informacje związane z polskimi pięściarzami. No, tematem ważnym, wspomniał o nim Szpilka w programie Telewizji Polskiej, pięściarskim programie Telewizji Polskiej wspomniał o tych ewentualnych możliwościach dyskutowania na temat poważnych walk. Mówił o tym, że Andrzej Wasilewski zaproponował mu ewentualne 3 następne rozbiegowe walki. Ja nie wiem, ja kiedyś miałem wymianę z Andrzejem Wasilewskim na ten temat, że mamy jeszcze czas, poczekajmy i tak dalej. Nie bardzo rozumiem, na co jeszcze mamy czekać. Wiedziałem, że ewentualne te rozbiegowe walki były planowane, natomiast Artur Szpilka wspomniał, że w rozmowie z Andrzejem wspomniane było o 3 walkach. No to na tej zasadzie, no to może od razu 30 takich walk.
Bo albo przyjmujemy opcję, że Artur Szpilka jest gotowym pięściarzem na walkę o czołową piętnastkę, albo przyjmujemy, że walczy po to, żeby po prostu walczyć i zarobić parę złotych. Sam Artur Szpilka powiedział, że opcja zarobienia a paru złotych go jak najbardziej interesuje, natomiast interesują go również ważne walki. Żadne szczegóły nie były podane oprócz lipca i Anglii. Natomiast no, wystarczy wykonać parę telefonów, jak się wie, do kogo te telefony wykonać, żeby coś więcej na ten temat powiedzieć. Więc oczywiście ja te parę telefonów wykonałem. Jeżeli... Przede wszystkim tak, zawsze z poważną dozą, że tak powiem, sceptycyzmu podchodzę do wszystkiego, co nawet mówią mi ludzie zaufani, bo jeśli ktoś nie bierze udziału w negocjacjach pięściarskich, a wie o nich, no to prawie wie, a tak naprawdę nie wie. Natomiast na informacje, które ja mam, to oczywiście bardzo, bardzo interesujące wyzwanie Joe Joyce kontra Artur Szpilka 13 lipca w O2 Arena w Londynie. Z wielu, wielu względów bardzo interesująca walka, naprawdę interesująca walka. No, popatrzmy tak, no, Joe Joyce pięściarzem zawodowym jest niespełna 2 lata, Artur Szpilka pięściarzem zawodowym jest 11 lat. Oczywiście inne sukcesy amatorskie, Joe Joyce srebrny medal w 2016 roku. No natomiast ciągle zawodnik młody, rozwojowy, mający lepsze walki, gorsze walki. Dlaczego o tym mówię? Dlatego uważam, że taka walka z punktu widzenia Artura Szpilki ma sens. Natomiast ma również sens z punktu widzenia Joe Joyce'a. Jak wiemy, Joe Joyce zmienił trenera, Abel Sanchez przestał nim być, został nim były trener no jednego z najlepszych pięściarzy wagi junior ciężkich, jakich pamiętamy. David Haye już nie bawi się w boks, bawi się natomiast promotorkę, ciągle współpracuje jako promotor z Adamem Buttem. No i Adam But jest tym nowym trenerem Joe Joyce'a i on na początku powiedział, że dla Joe Joyce'a chce różnych rywali, przygotować go na różne style i pod tym względem idealnie to pasuje. Tak jak popatrzymy na przykład na BoxRec, to tam ciągle Joyce jest za Arturem Szpilką. Jak popatrzymy na różnego rodzaju rankingi, no to a w pierwszej piętnastce nie ma żadnego z nich. Czyli walka, co można stracić w takiej walce z jednej i z drugiej strony? Przede wszystkim tak, No, co można stracić? Jeśli chodzi o Artura Szpilkę, no to porażka z zawodnikiem, który ma 8 walk na koncie, bez względu na to, ile tych nokautów by nie miał, bo ma 8 walk, 8 KO, no to jest krok w tył. Natomiast z punktu widzenia pokazania się publiczności po obu stronach oceanu, zaraz powiem dlaczego po obu stronach oceanu, to absolutnie ma sens. Wiadomo już, że po tym ostatnim podpisanym kontrakcie przez Joyce'a z Frankiem Warrenem, że walki jego będą pokazywane przez ESPN+. Sprawdziłem u kolegów z ESPN+, absolutnie mają w programie galę 13 lipca. W ciemno mieli tą galę, ponieważ no to jest spora gala, gdzie wystąpi ta nowa siła angielskiego boksu. Także już po stronie amerykańskiej na tym Arturowi zależało, ta walka będzie pokazana. W Anglii absolutnie ma sens, bo wiadomo, że dostaniesz angielskich kibiców, dostaniesz Polaków. Zbyt często Polacy nie walczą w Anglii, więc występ Artura Szpilki z Joyce'em na pewno zostanie odpowiednio rozreklamowany. Czyli z tego względu no, walka na pewno pasuje jednej i drugiej strony. Jest tutaj tylko jedno ale, no bo mówimy w tym momencie o walce Joyce'a 13 lipca, natomiast Joyce walczy z Ustinowem w przyszłym tygodniu. Więc oczywiście to trzeba wygrać, żeby w ogóle były jakiekolwiek dyskusje. Więc są to absolutnie dyskusje do przodu, no bo ja nie mówię, że Joyce przegra z Ustinowem, natomiast może odnieść kontuzję, może się poślizgnąć, 50 tysięcy innych rzeczy mogłoby się zdarzyć, natomiast rozmawiałem z niektórymi, z grupą moich kolegów w Anglii przez ostatnią godzinę, którzy mówią, że no Joyce z tych wszystkich pięściarzy wywodzących się z Anglii z jednej strony ma taką estymę kogoś, na kogo bardzo liczyliśmy, ale jest to nie jest to największy talent w angielskim boksie z tego młodego pokolenia. To też nie jest aż takie bardzo młode pokolenie, natomiast no to jeżeli by do takiej walki doszło, no to oczywiście faworytem byłby Joyce, ale nieznacznym i przede wszystkim dlatego, że walczy u siebie na ringu. Także absolutnie, jeśli by do tej walki miało dojść, podkreślam, jeśli, bo to są rozmowy wstępne, no bo nie można inaczej rozmawiać, skoro pięściarz A ma jeszcze do pokonania innego pięściarza, zanim wyjdzie na ring z pięściarzem B. Absolutnie jestem za, bo uważam, że podobnie zresztą jak Artur Szpilka, jeśli chodzi o sport, to się zgadzamy, jeśli chodzi o wiele rzeczy pewnie nie. Innych rzeczy pewnie nie, natomiast uważam, że to jest absolutnie krok w tą stronę, co trzeba, bo przygotowywać się na boomach to nie ma sensu, bo to kompletnie nic nie daje. Absolutnie Arturowi Szpilce nic nie daje. Część gości, z którymi walczył, ja nie wpuścił na sparring, a co dopiero na walki. Także absolutnie to jest plus. Natomiast Mogę już powiedzieć, że 16 czerwca, także 24 godziny będą rzeczywiście rewelacyjne. 16 czerwca w Jekaterinburgu, a walka Mateusza Masternaka z Jegorowem. Praktycznie kontrakty zostały już podpisane. Też bardzo interesująca walka, też bardzo walka taka, która ma sens dla obu stron. Zacznijmy od strony Mateusza Masternaka. Jegorow to też taki pięściarz, który jeśli chodzi o doświadczenie, no to w porównaniu do Masternaka nie widział nic. Natomiast strasznie stawia na niego World of Boxing Andrzeja Rabińskiego. Uważają, że to jest talent absolutnie wielki, bardzo szybko prowadzony, szybko w sensie wyzwania od razu poważne. W ostatniej walce marcowej z Tomasem Oosthuizenem zdobył tytuł IBF International, pokonał przedtem Coyote. Patrzymy na ranking WBA w tym przypadku, chociaż no tutaj będzie ważniejsze IBF dla Jegorowa i dla Masternaka, no bo wiadomo, jak się walczy o tytuł IBF International, no to wiadomo, że się wskakuje do tej pierwszej czwórki, która może walczyć o tytuły mistrza świata. Natomiast z punktu widzenia WBA też to nieźle wygląda. Jegorow 7, Mateusz Masternak 10. Ładnie się to wszystko składa. Bardzo fajne miasto. Byłem tam półtora roku temu na gali. Bardzo lubiące boks. W ogóle atmosfera tych gal Rabińskiego jest zawsze bardzo fajna. Od pięściarzy do tych, którzy przychodzą na te gale. Wszyscy żyją takim pojedynkiem. Oczywiście, że trudny pojedynek dla Masternaka. No dlaczego ma brać łatwe pojedynki? Ja czasami słyszę, czasami częściej, czasami rzadziej słyszę opinię, dać mu jeszcze dwóch, trzech. Nie mówię o Masternaku, tylko w ogóle o polskich pięściarzach, żeby wygrał, żeby dopisać to zwycięstwo. No ale co to zmienia? No jeżeli są to pięściarze oczywiście rozwojowi, mający mało walk, no to wtedy można to zrozumieć. Ale tak jak mówimy o Szpili, który tych walk ma 25 w karierze, no to czego jeszcze go uczymy? Wiem, że jest nowy trener, natomiast czy ten trener aż tak bardzo różni się od wszystkiego, co Artur się nauczył? Osobiście wątpię. Natomiast jeśli chodzi o Mastera, no to Master wie, w którą stronę idzie. Pieniądze, z tego co słyszałem, są przyzwoite absolutnie za tą walkę. Wiadomo, co można wygrać sportowo i finansowo, czyli jedno i drugie pasuje. Na co czekać?
Nie sądzę, żeby tych propozycji nagle sypało się nie wiadomo skąd. A jak można dojść do walk o tytuł mistrza świata albo być bezpośrednim challengerem, no to trzeba takie walki brać, także również absolutnie kciuk w górę, tak trzymać Masternak, tak trzymać jego team. Uważam, że Jegorow jest absolutnie do obskoczenia przez Mateusza Masternaka. Silny gościu, wygląda jak heavyweight, natomiast dziury w ataku potworne. Także Master na spokoju, pierwsze 3-4 rundy, później do przodu. Ten czerwiec to będzie w ogóle nieprawdopodobny, jeśli chodzi o polskie walki. Master, Striczu, Główka oczywiście, przecież to jest w ogóle obłęd. I w ogóle inne walki jeszcze, ale na razie miałem mówić tylko o tych polskich. Także to jest kolejna rzecz, która wiemy, że się stanie 16, znaczy no muszą wejść na ring, no wiadomo, no. Zaraz ktoś mi napisze na dole, no panie Przemku, no ale dopóki nie wyszli na ring. No dobra, no ale no zakładam, że jak rozmawiam z obiema stronami, czyli stroną Masternaka i stroną rosyjską, jedni i drudzy mówią, deal załatwiony, rewelacyjna walka, cieszymy się, no to mogę o tym powiedzieć. Mam nadzieję, że koledzy nie będą mieli problemu z tym, że to podałem. No jeśli będą mieli problem, no to trudno. Kolejny z polskich pięściarzy, których obserwuję bardzo mocno z tej strony i nie tylko ja, to Robert Parzęczewski zawalczy dwukrotnie. Mateusz Borek powiedział mi, że zawalczy w tym roku jeszcze dwa razy. I bardzo dobrze. I bardzo dobrze, akurat w jego przypadku 25 lat, te dwie ekstra walki w tym roku i atakujemy na całość w 2020 roku, absolutnie mają sens. Informacje na temat ewentualnych rywali, no to jeszcze poczekamy miesiąc do półtorej, podejrzewam, zanim się dowiemy. Natomiast, no kiedy? No walki Parzęczewskiego, chciałem powiedzieć Araba i się powstrzymałem. Mr. KO teraz chyba jest, Robert, tak? Więc Mr. KO wrzesień i listopad, ekstra. Mi się to podoba. To są fajne rzeczy. No lubię. Muszę powiedzieć, że dzisiaj lubię robić tego vloga, mówiąc o polskich pięściarzach, bo słyszę fajny pomysł na Mastera. Właściwie nie pomysł, tylko walka. Fajny pomysł na Szpilę. Parzęczewski się rozwija. No, przyjemność, naprawdę. Słowo honoru z mojego punktu widzenia, gdzie większość rzeczy, które niestety, jak również tak samo wy po drugiej stronie czytacie, które są zupełnie niezwiązane ze sportem, tylko są takimi bzdurami, kompletnie niezwiązanymi ze sportem, to mówienie o sporcie to jest dla mnie absolutnie przyjemność. Ja mam nadzieję, że dla was przyjemność słuchania. Z rzeczy ultraważnych, wielki, wielki szacunek dla... Odchodzimy od spraw Polski w tym momencie. Wielki, wielki szacunek dla Manny Pacquiao. Facet ma 40 lat, zarobione pieniądze ma, w historii boksu już jest i mówi, dobra, to ja teraz walczę z Thurmanem, który jest 29-0, 22 KO. Bo taka walka została wczoraj zapowiedziana podczas show PBC.
No to trzeba mieć jaja, to trzeba mieć filipińskie naprawdę jaja, trzeba być naprawdę, trzeba być Manny Pacquiao, naprawdę poważny szacunek dla faceta. Dla mnie bardzo dobra walka, wcale nie jest powiedziane, bo pierwsze odgłosy, jakie słyszałem, walka od razu dodaję 20 lipca Las Vegas. Nie, to za późno, no, szkoda, że takiej walki nie zrobiono, nie wiem, w 2014 roku. No dobra, no ale nie zrobiono. Wiemy, że nie będę tutaj mówił, że Manny Pacquiao się rozwija, no bo ocenianie Pacquiao na podstawie tego pajaca Bronera to nie ma sensu. Pacquiao się nie rozwija. Natomiast no Thurman, byłem na jego paru walkach na żywo, super go się ogląda, no ale to jest gość, który sam przyznaje. O, za to go nawiasem mówiąc bardzo lubię, że przyznaje się, no jakby tam raz więcej mnie trafił, to by walka się skończyła. No parę takich ostatnich walk miał. No tutaj z Pacquiao pierwsze, nie wiem, 7-8 rund. Inaczej, jak Pacquiao będzie tak przygotowany fizycznie jak na Bronera, znaczy no, Thurman będzie walczył inaczej niż Broner, będzie zadawał ciosy, z których Broner nie zadawał, to tam widzieliśmy, że on miał kondychę nieprawdopodobną. Bardzo dobra walka. Absolutnie fajna walka. Pewnie, że trochę za późno, no ale jeden i drugi, oceniając ich możliwości na dzisiaj, no krótka piłka, no zobaczycie czy nie zobaczycie. No ja zobaczę z wielką przyjemnością i jestem przekonany, że zdecydowana większość kibiców boksu na świecie zrobi to dokładnie to samo. Nawiasem mówiąc, PBC naprawdę idzie po bandzie, bo te walki jedna za drugą, tam mówiłem o tym sierpniu, Errol Spence'u, teraz jeszcze zapowiedź tej, jeszcze wiem, że jeszcze jedna rzecz się szykuje pomiędzy, to tam naprawdę chłopaki idą na showtime, to po prostu idą jak burza. Boks jest 2019, to będzie historia boksu, trzeba, będę musiał oprawiać tę akredytację w ramki, tutaj wieszać gdzieś za mną, bo to jest absolutnie, absolutnie wielki rok. Dobra, to mamy teraz te rzeczy z głowy, niezwiązane z tym, co się działo, a się działo podczas tych 24 godzin. Na końcu o walce, którą nie trafiłem, czyli Jarrett Hurd kontra Williams Jr. Natomiast na początku dwie walki, które odbyły się na gali ESPN-u, to znaczy Berchelt kontra Vargas. No tutaj stawiałem na Berchelta z paru powodów. No, nie tylko dlatego, że jest młodszy, ale dlatego, że no, nikt nie zadaje tylu ciosów celnych. Co? No bo ja teraz wrzucę wam statystykę, wrzucam w ogóle całą dla tych, ale często piszecie, panie Przemku, jak pan coś wrzuca, no to niech pan też coś o tym powie, bo na przykład ja pana słucham tylko, a nie oglądam. Ogólnie zachęcam, żeby robić jedno i drugie, ale oczywiście nie zawsze można.
<coughs> W ciągu 7, aż ja się zestresowałem. W ciągu 6 rund Berchelt 728 wyprowadzonych ciosów. Potrzebujemy 5 sekund, żeby sobie opanować tą liczbę. 728 wyprowadzonych ciosów w ciągu 6 rund. 247 z tych ciosów to były power punches, które doszły. 247 power punches doszły jednego pięściarza. Meksykanie nigdy się nie poddają. Tutaj narożnik Vargasa poddał go. Sam Vargas przyznał, że no po prostu no, robił co może. Robił co może, natomiast przeciwko takiemu Bercheltowi trafiającemu 45% power punches, no to nie było szansy. Taka jedna uwaga na temat przegranego. Vargas walczy z 95% pięściarzy w tej kategorii wagowej i robiąc to, co robi z Bercheltem, wygrywa 95% tych walk. Natomiast z Bercheltem nie. Taka ciekawostka, jeśli Loma by chciał z kimś zawalczyć, Łomaczenko, to uważam, że Berchelt versus Łomaczenko 135 Berchelt zrobi spokojnie. Zresztą sam o tym mówi. Absolutnie fenomenalna walka do zrobienia. Poza tym jemu zależy na meksykańskim rynku. Myślę o Łomaczence. Absolutnie walka, którą chciałem zobaczyć. Łomaczenko kontra Berchelt. Obłęd. Także gratulacje dla Berchelta. To trafiłem. Trafiłem również walkę, która u bukmacherów było no prawie 50 na 50, czyli Navarrete kontra Dogboe. Tutaj jest inna sprawa. Tutaj tą walkę Navarrete wygrał przez poddanie w 11 rundzie. Dogboe został poddany przez swój narożnik jakieś 5 rund za późno. Puszczenie tej walki po szóstej rundzie, jeśli będziecie chcieli zobaczyć, to był kryminał. Ja bym absolutnie aresztował wszystkich, którzy byli w narożniku, łącznie z rodziną Dogboe, bo to była rzeźnia. To nie miało absolutnie żadnego sportowego sensu. Podrzucam wam statystyki. 314 do 121 trafione ciosy. Power punches 235 do 105. Czyli dwa razy tyle. To po prostu Navarrete się bawił z Dogboe. Chłopak ma zaledwie 28 lat, natomiast powinien przemyśleć, dlatego że ja często mam takie rozmowy, no panie Przemku, jak pan może radzić komuś, kto ma 28 lat, żeby skończył karierę? No, mnie interesują tak zwane lata ringowe, a nie lata wpisane w dacie urodzenia, czy w jakichś tam dokumentach. To mnie nie interesuje. Interesuje mnie, jakie walki stoczyłeś, bo można mieć 40 lat i być młodym, Pacquiao, a można mieć 28 lat i być pięściarzem skończonym. Także walka absolutnie, kompletnie bezsensowna, w sensie przytrzymywania jej. Navarrete ją wygrał, stawiałem na niego, dlatego że Życie mnie nauczyło, że pięściarz, który zostaje znokautowany przez rywala w rewanżu ma naprawdę małe szanse. A jeszcze pięściarz, który jest wolniejszy od tego, który go znokautował, ma te szanse tylko iluzoryczne, więc tutaj trafiłem. Natomiast nie trafiłem, ale nie, zanim o tym. Pamiętacie walkę w Legionowie, gdzie Oliver McCall był najpierw przegrany, a później wygrał? No więc takie rzeczy zdarzają się nie tylko w Legionowie, ponieważ na tej samej gali w Fairfax, w Waszyngtonie, którą oglądaliśmy, czyli główna walka wieczoru to był Jarrett Hurd kontra JRock Williams Jr. Natomiast przed walką wieczoru walczył Korobow, który tak doskonałą walkę dał przecież Charlo. No i wydawałoby się, że Korobow versus Allen będzie walką do jednej bramki. Oglądałem tą walkę. Początek absolutnie Korobowa, końcówka wybitnie nie starczyło mu pary. Z czterech ostatnich rund trzy na pewno dla Alema, natomiast no nie miałem żadnych wątpliwości, kto tą walkę może wygrać. No, ogłaszają sędziowie wynik, split decision, ręka Korobowa idzie w górę, historyczne zdjęcie w tym momencie wrzucam. Ręka, widzicie sędziego i widzicie Korobowa, który cieszy się, bo wygrał. No, cieszył się przez jakieś następne 45 sekund, ponieważ kiedy już schodził, a właściwie kiedy już zszedł z ringu, dowiedział się, że sędziowie źle policzyli i tak naprawdę jest remis. Kryminalna sprawa z dwóch powodów. Po pierwsze, tą walkę Korobow wygrał i ktoś go naprawdę bardzo nie lubi. Naprawdę, ktoś tego chłopaka bardzo nie lubi. A po drugie, co znaczy źle policzyliśmy punkty? Co to znaczy źle policzyliśmy punkty? A tak naprawdę było zupełnie coś innego. No to wyglądało to absolutnie dla mnie przerażająco. Takie rzeczy absolutnie nie powinny mieć miejsca na żadnym poziomie. Natomiast kiedy walczą pięściarze z zaplecza tych najlepszych, to już w ogóle. Ale tak naprawdę to czy jest to walka w sali gimnastycznej, czy jest to sala, czy jest to walka pokazywana w prime time w Foxu, to takie rzeczy no, dla mnie absolutnie niewytłumaczalne. Przewał straszny. No i wreszcie ta walka, której nie trafiłem. Natomiast nie mam z tym absolutnie żadnego problemu, bo obiecywałem wam, że zobaczycie trzy dobre walki podczas tego weekendu i absolutnie dwie z nich na to zasługują. Mówiłem już o na miano dobrych, bardzo dobrych albo rewelacyjnych, jak ta ostatnia zasługują. Mówiłem już o Berchelt kontra Vargas, Navarrete Dogboe, no ale to, co pokazali Hurd kontra Williams, absolutny kandydat do walki roku. Absolutny. Nie ma co do tego żadnej wątpliwości. Fatalnie zaczął Hurd. Spodziewałem się, że zacznie fatalnie, no nie spodziewałem się, że Williams będzie nim pomiatał. <laughs> Bo to, że on zaczyna słabo, to wszyscy wiemy. Natomiast no, pomiatany nie jest. Natomiast Williams absolutnie nim pomiatał.
Zaliczył deski. W zwarciach przyjmował ciosy, których absolutnie nie powinien przyjmować. 1487 wyprowadzonych ciosów w tej walce. To nie są szczuplaczki, to są chłopacy, którzy mieli powyżej wagi średniej w momencie, jak wychodzili na ring, czyli powyżej 160 funtów. 273 do 249, jeśli chodzi o trafione ciosy dla Williamsa. Jeśli chodzi o power punches, Williams 232, Hurd 223 podczas absolutnie fenomenalnych 12 rund. Absolutnie fenomenalnych 12 rund. Walka, no, której no nie można było jednej sekundy z żadnej rundy opuścić, dlatego że tu się wszystko zmieniało. Były momenty, że atakował Williams. Były momenty, że wyglądało, że Hurd będzie potrafił przełamać Williamsa. Ale nic z tego nie wyszło. Absolutnie zasłużone Williamsa. Wszyscy sędziowie się zgodzili. I tu szok. I tu szok. Ponieważ podejrzewam, że jedynym dziennikarzem na świecie, który postawił w tej walce punktowe zwycięstwo Hurda, był Dan Rafael. Ponieważ on postawił 114-113. No ja nie wiem, no nie rozmawiałem z nim dzisiaj rano na temat tej punktacji, ale jak zobaczyłem, że wrzucił to na Twittera, to mi dosłownie mowę odjęło. Mnie i wszystkim innym kolegom, którzy to oglądali, ponieważ do tej walki wypunktować dla Hurda absolutnie nie można było. Lou DiBella napisał mu, dlatego jesteś tylko dziennikarzem, a nie sędzią. A co na pewno spowoduje bardzo interesujące <laughs> rozmowy między oba panami już wkrótce. Natomiast to była jedna z najbardziej... Ja nie wiem, jaką walkę Dan oglądał. On ma bardzo blisko, bo on mieszka w Wirginii, to miał bardzo blisko tam do Waszyngtonu, więc zmęczony na pewno lotem nie był, ale no nie potrafię absolutnie sobie tego wytłumaczyć, ponieważ no byli dziennikarze, którzy wytypowali tą walkę 5 punktami dla Williamsa. No, czyli no nie, znani dziennikarze, Ring Magazine na przykład. No ja akurat punktowałem 3 punktami dla Williamsa, ale też absolutnie jednogłośnie. Nie widziałem żadnej możliwości, w której byłby inny wynik niż zwycięstwo Williamsa. No Dan to widział. Nie wiem, jestem strasznie ciekaw, co napiszę już jutro w swoich komentarzach poniedzielnych. Nie wiem, czy może zobaczy tę walkę w telewizji, czy może, nie wiem, ktoś mu zasłaniał albo coś, no bo to jest jedna z tych rzeczy, które absolutnie nie dam sobie wytłumaczyć. To by było na dzisiaj. Przyszły tydzień jest jasny dla wszystkich. Parę doskonałych walk. Walka numer 1 to oczywiście waga ciężka, Mistrzostwo Świata, czyli Wilder kontra Breazeale. O tym więcej. Ja was żegnam do następnego razu. Tym razem zrobimy pełne Kto pyta nie błądzi. Jak ciekawe rzeczy związane z boksem. Ten dzwoneczek należy zaznaczać. Ci, którzy zaznaczyli, na pewno nie żałują, bo ja wrzucam rzeczy, które się dzieją od razu tam.
Także normalny vlog, kto pyta, podejrzewam gdzieś koło środy. Plan na weekend powiem Wam później. No i do usłyszenia i na pewno nie żałowaliście, jeśli oglądaliście te walki, których oglądanie Wam polecałem w poprzednim vlogu. Najlepszego, dziękuję jeszcze, do następnego.